Siema, obcy ludzie, nazywam się Grzesiek Ryży, znajomi mówią na mnie Grzechu. Do niedawna sądziłem, że to od imienia, ale pewnego razu znajoma powiedziała mi, że to dlatego, że pewnie do końca życia będę żył bez grzechu. Nie wiem, o co jej chodziło. No nieważne, jest to mój pierwszy odcinek o tym, jak żyjemy na gospodarce we wsi Pyśkowice. Od zawsze mnie ciągnęło do tworzenia filmów. Pod koniec przedstawię wam kilka ciekawych ujęć, które zmontowałem. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Jeśli tak, zostaw like i suba, bo w kolejnych odcinkach pokażę wam ludzi, którzy tu mieszkają, oraz to, co się dzieje na wsi, a dzieje się naprawdę dużo. Dzisiaj poznacie mojego wuja, nazywa się Jerzy Pęczek. Wuja jest dość nietypową osobą, ponieważ on mówi tylko wierszem. No tak już po prostu ma, sami zobaczycie. Wuja już się szykuje, dzisiaj pracowity dzień, albowiem działamy żniwa, więc już smaruje bizona. A my odpalamy kombajnik i zaczynamy robotę. Ale zanim to nastąpi, krótko o sprzęcie na gospodarce. Na pierwszy ogień leci Łada 2106. Mimo że jej linia nadwozia nie krzyczy Ferrari, to niektóre dziołchy potrafią się za nią obejrzeć. Być może im się podoba, a być może są w szoku, że takie coś jeszcze jeździ. Pod maską mamy 1.5 i 75 wściekłych byków. Mówię wam, istny szatan. Dalej mamy ciapka, trochę już wysłużony, ale wciąż dzielnie sobie radzi. Niedawno uspawaliśmy z wujem kabinkę, może nie jakaś ekstra super, ale przynajmniej już na głowę nie pada. Dalej mamy perełeczkę wuja, WSK niestety 175, przez co ciągle jest jakiś problem z tym gównem. Wiecie, dlaczego WSK nie potrzebuje alarmu? Bo zanim ktoś ją odpali, to właściciel już go dogoni. W kącie stoi mój ogarek, ale niestety już od dawna niesprawny, a przez wakacje średnio mam czas do niego zajrzeć, może po sezonie się uda. Po drodze mijamy Mućki. Mieliśmy kiedyś krowę, która codziennie wracała o 16. Sąsiedzi się śmiali, że nie chciała przegapić kolejnego odcinka Mody na sukces. No i oczom nam się ukazuje największy spadek po dziadku. Vistula, rocznik 1969. Ach, co to był kiedyś za sprzęt. Pamiętam jeszcze dziadka opowieści, jaka to była maszyna. Zresztą sami później zobaczycie, jak ten kombajnik jeszcze sobie całkiem dobrze radzi, choć wiadomo, że jak na obecne czasy nie jest to demon prędkości ani techniki. Dalej mamy kostuchę AP46. Boże, jak ona mnie drażni. Albo za słabo siatka naciągnięta, albo lewe powietrze łapie. Chciałbym się już tego pozbyć i kupić coś lepszego. Może macie jakieś pomysły? Następnie mamy mój ulubiony i nie byle jaki sprzęt. Ciapek, ale w wersji 4x4. Z wujem dołożyliśmy tura jakieś 3 lata temu. Tur ma udźwig 700 kg, ale pod pełnym obciążeniem możliwości manewrowania są po prostu zerowe. Najlepiej nie przekraczać pół tony, wtedy jako tako potrafi skręcać. Po lewej mamy kilka gratów, pług dwuskibowy, siewka, kultywator, poznaniak i niedawno nam się udało kupić kombajn do ziemniaków. Co prawda już też swoje przeżył, ale jeszcze jest sprawny. Może na przyszły sezon się podrobi co nieco.
Po prawej mamy kolejny spadek po dziadku, wóz konny, dalej mamy opryskiwacz, dwukółkę, sadzarkę do ziemniaków i orkan dwójka. Trochę już wałki biją, przez co szybko łożyska się kończą, ale wuja zna jednego tokarza i umówił się z nim na wytoczenie nowych. Pod wiatą stoją jeszcze dwie przyczepy, szóstka i czwórka, przydałoby się je kiedy odmalować, bo jeszcze całkiem zdrowe ramy mają. A tutaj mamy rozrzutnik, o, tego to już na pewno malować nie będę. A na koniec dom z białej cegły, w którym mieszkam. Bardzo solidna chałupa. I tak się prezentuje moja gospoda. Ja teraz idę zatankować wiki, przesmarować co nieco i widzimy się za chwilę już na polu. Wszystkie zegary w normie. Można próbować odpalać. No, maleńka, nie narób mi wstydu na wizji. Ludzie patrzą. O, za pierwszym razem. Trochę przykopcił, ale wiadomo, że dieselek musi dymić. No to w drogę. Skoro mamy kilka godzin przed sobą, może opowiem, kto tutaj mieszka oprócz mnie. Mam sąsiada, typowy karierowicz. Ma jakieś naiwne myślenie, że ludzie to za bezcen chcą wszystko sprzedawać i ściąga różne kombajny czy traktory. Wszystko za grosze, ale co z tego, jak to warte tyle, ile waży. Nazywa się Paweł Królik i jakby tego było mało, jest bardzo specyficzny w rozmowie. Ciągle powtarza jakieś złote myśli, daje ci wspaniałe rady z tym, że one są po prostu durne. Mówimy na niego Paweł Królik de Souza. Na pewno go poznacie w najbliższym czasie, to sami zobaczycie, co on tam ma pod czapką. Dalszy sąsiad to handlarz, Mirek Mości Szpachelman. Nazwisko ma jakieś takie niemieckie, ale twierdzi, że Polak z krwi i kości. Ludzie mówią, że jakieś szemrane interesy robi, auta skądś sprowadza, a później sprzedaje, często w nocy wyjeżdża. Ja tam nic do niego nie mam. Spoko facet i pogadać, pożartować można i dziabnąć co nieco. Normalny chłop. A że na autach się dorobił, to dobrze dla niego. Niech ma. Wuja się spóźnia, ciekawe, co tam się wydarzyło. Chciał pierwszy zbiornik dla siebie, ale jak za chwilę nie przyjedzie, to będę musiał lecieć po ciapka z czwórką, a wujowi dam drugi zbiornik. O właśnie, i finito. Okej, ja lecę po przyczepę i widzimy się za chwilę. Dzwoniłem do wuja i powiedział mi, że miał lekką awarię, ale już sytuacja opanowana. Zaraz podstawia Władimirka do mnie, a sam wjeżdża bizonem w pole obok. Ja w tym czasie zdążę wysypać i nakosić nowy zbiornik dla niego. Ua. Tu jak zwykle ciasno. Muszę kiedyś te belki sprzątnąć.
No i dobra, podstawiamy się i można sypać. Samemu to wszystko trwa 3 razy dłużej. Jakbym miał tak sam całe żniwa opędzić, to nie wiem, czy wakacji by mi starczyło. A gdzie tu jeszcze znaleźć czas na własne przyjemności? No ciekawe, czy suche w tym roku. Deszcz nie pada od kilku dni, więc ziarno powinno być suche. No ładnie sypie, ładnie. Naprawdę jestem mega zadowolony z tegorocznych plonów. Może na nowe części do ogara w końcu wystarczy i naprawię tego rupiecia, co by na wsi się pannom trochę pokazać. <laughs> Hehe. A propos panienek, to nie mieszka u nas zbyt dużo wolnych. Reszta to albo zamężne, albo wdowy nie do odzysku. Raz widziałem taką fajną laskę 8 na 10 z charakteru, ale to na pewno nie z naszej wioski. Pytałem ludzi, ale nikt nie wiedział, o kim mówię. Okej, można krążyć dalej. O, a co to się stało? No nie świruj mi tutaj, nie mamy czasu. Temperatura w normie, paliwo też jest, więc o co chodzi? Uff, na szczęście to tylko chwilowa niedyspozycja. Wracając do tematu, mamy również we wsi mechanika. Oj, to prawdziwy fachowiec. Nazywa się Stanisław Druciarski. Mieszka tu od urodzenia, ale dopiero niedawno otworzył legalny serwis ACO. Wcześniej dłubał sobie po cichu w stodole. Nawet czasami mu pomagałem. Ale coraz więcej ludzi kupuje auta i sprzęty rolnicze, więc ktoś to musi serwisować. A rynkę to on ma fachowo, trzeba przyznać. Pracuje u niego taki Rafałek, ale podobno straszny nygus. Wuja już Władka podstawił i sam za koszenie się wziął. Takim bizonkiem to hektarów w oczach ubywa. Nie to co Wiki. Krążysz i krążysz i efektów nie widać. Zaraz zrobimy jeszcze jedną rundę i zapytamy się, co to się stało, że wuja taki spóźniony. Oby nic poważnego. Wuja, gdzieś ty był, jak cię nie było? Już myślałem, że sam całe żniwa będę zasuwał. Co się stało?
A co się miało stać, kurde blaszka? Urwała się jedna osłona od paska. A ty, zamiast głupie pytania zadawać, mogłeś przyjechać i mi to pospawać.
Gdybym tylko wiedział, wuja, że taki masz problem, to chętnie bym przyjechał i ci pomógł.
Nic się nie bój, młody, szkoda twej urody. Wuja sam to ogarnął i przynajmniej za darmo.
No to cieszę się, że wszystko w porządku. Możemy więc brać się do roboty, bo nas noc zastanie.
A powiedz mi, jak tam plony? Czy w tym roku jesteś zadowolony? Ja już mam ze 3 tony na krypie i muszę przyznać, że w tym roku ładnie sypie.
Właśnie niedawno mówiłem to widzom, że w tym roku ładnie oddaję. Dobra ziemia, dobry obornik, dobra pogoda, to i dobre plony.
No i fajnie. Jak na kombajnie.
<laughs> Tak, wracajmy do roboty wuja, bo roboty jest od No dobra, dobra, żartowałem.
Ej!
Wracamy do pracy, a dla was nagram kilka ujęć na zakończenie tego vloga.
Moja przestrzeń, rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń, moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń, wchodzę, rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech sobie gaz i moja przestrzeń. Rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech sobie gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym ptak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tłum jest tam, te emocje, które powodują zjazd. Pełny bak, zero stresu vibe, dużo za to dam, domykam drzwi, daję volume up. Zaczynamy bal, to nowy beat, ale stary ja, ze mną stary skład. Budzi mnie do życia ryk, przez to ktoś nie może spać, ej. Prowadzę życie jak mą wymarzoną furę. Pamiętam dobrze czasy, jak zbierałem na hatruję. Dziś tryb samochodowy, nie dodzwonisz się na numer. To mania czterech kółek, nie czujesz, to nie zrozumiesz nigdy więcej. Proszę nigdy więcej, nie stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję. Lubię piękny widok, więc już obok was nie jeżdżę. To oktanowy high, proszę tylko o miejsce, bo potrzebna mi przestrzeń. Rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech sobie gaz i moja przestrzeń. Rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech sobie potrzebna mi.
Nie pomieszczę więcej, zmieniam bieg historii, gdy na życiowym zakręcie parę spraw, które za kilka sekund odbiję lusterkiem. Parę spraw, które z tych ograniczeń stały się napędem. No wyjeżdżam, ale wracam, więc to nie tak, że uciekłem. Wszystkie stare zażalenia trzymam na desce rozdzielczej. Jak teorii bez względu na nawierzchnię, kiedy zarzuca nas bok, nadal czuję się bezpiecznie. Nie dzwoń, bo nie odbieram, przy szyberdach do nieba wypuszczam stary schemat, każdy kilometr zmienia i nigdy skrótem, przez to w końcu gra nam Bang Olufsen. Dawno za sobą mamy shooter, ciągle potrzebna mi.
Przestrzeń, w drodze nowy plan.
Jak widać, udało nam się to wszystko zwieść. Mimo że godzina późna, trzeba jeszcze to wrzucić do stodoły i można iść na zasłużony odpoczynek. Mam nadzieję, że takie vlogi wam się podobają. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie i napiszcie, co byście chcieli zobaczyć. Zostawcie suba i lajka. Ciebie to nic nie kosztuje, a dla mnie będzie to sygnał, abym częściej brał ze sobą kamerkę. A w następnym odcinku zabiorę was na prasowanie słomy. Przy okazji pokażę wam jedno ciekawe miejsce u nas na wsi. A ciekawe jest dlatego, że nikt nie wie, co to jest. A raczej, co to będzie. Ale to w następnym odcinku. Do zobaczyska się z wami, cześć!